Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Uszykujcie ze mną, Vegasa na jazdę. Vegasek oczywiście jest już gotowy. Nie wydaje Wam się tylko. Weźmiemy szafira wodze. I kortę mam. No, najpierw musimy ogarnąć, gdzie telefon postawić. Kurde. Czekajcie chwilę. Dobra, mam nadzieję, że będzie wszystko widać. Ale myślę, że wszystko widać. Najpierw załóżmy sobie kortę. Jazdy na razie nie będę nagrywała. No bo jazda będzie nie wiem kiedy. Ale może nie będzie tak od razu po ubraniu go, bo się jeszcze musi przyzwyczaić do katara i w ogóle. Bo jakby coraz rzadziej jeżdżę na hobby horsach, no bo Amela wyjechała na wakacje. Kurde no. Nie, nie umiem. Dobra, okej. Teraz mi postawiłam ten sznurek. Możemy go zrobić jako wędzidełko. Coś gdzieś tutaj, coś ogarniemy coś. Teraz stój. Ej, nie, dobra, za chwilę się widzimy, bo gdzieś indziej będziemy po prostu, jakby łatwiej będziemy gdzieś nagrywać, indziej. Będzie mi łatwiej nagrywać. Jakby przenosimy się gdzieś indziej, zaraz będziemy z powrotem. Dobra, ja już jestem. Czekajcie. O nie. Nie, żartuję. Dobra. Mam nadzieję, że będzie git tylko. Wszystko będzie git, mam nadzieję. Ja oczywiście później sobie obejrzę ten film, żeby nie było, że jest coś nie tak i w ogóle. Przeciągamy. Kto jest tu? Kurde, tu. Dobra.
O, dobra, jest git. Mam nadzieję, że jest git. Sznureczki są równe. Teraz możemy zrobić tak. I tak. Mam nadzieję, że to wszystko tylko wypasi w ogóle. Będzie git. Gdzie tu jest? Tu jest przełożone, bo tam jest ten. Wiem, co możemy zrobić z tych sznurków. No czułek mu zrobimy. Ej, no. Jo. Nie wiem, czy to wygląda git. Ale myślę, że może być okej, nie? Czekajcie. Ten. No i to będzie git. Gites będzie. Mam tylko nadzieję, że to się nigdzie nie odwiąże w żaden sposób i że wszystko będzie ok do końca jazdy. Bo jakby Vegas będzie wtedy pierwszy raz jeździł z naczółkiem. Kurde. Tego paska. Czekajcie, bo ja tutaj trochę nie myślę. Z tym wszystkim to musi później przejść po tym. Czekaj, co? Jest tu. Po tym do góry i chyba tu. Ej. Tak? Chyba tak. No nie wiem, myślę, że będzie git, nie? A, powiedzmy, że jest ok. I no, mój kochany ptaszek, Boże. No nie wiem, jak to wygląda. O, tu jest, to jest mega ładne. Z drugiej strony jest to samo. A w ogóle, bo nie wiem, czy wy wiecie, O, sorry, ale mój wujek po prostu. Słyszysz? To jest mój nowy pokoik. Ta ściana jest cała praktycznie zajęta. No chyba, że tu jest kawałek, no bo to jest to? Na tej ścianie z tapetą, piękną tapetą. Mi się przynajmniej bardzo podoba. A, mój ulubiony konik. To nie jest ten, tylko jest to ten konik. Ej, ma ładną odmiankę, a jak nie ten, no to to jest ten konik, a jak nie ten, to jest to ten konik. To są moje top 3 ulubione koniki. Nie wiem, czekajcie. Odwiążę wodzę Vegasa. Od uwiązu. O, tu jest przeszkoda. Jest naprawiona, tylko dziesiątki teraz tu nie ma. Niestety, no szkoda. No ale trudno. Jak chcę skakać, to musi jakoś być, tak? Jest git. Vegas jestem uwielbiona, Boże. Czekajcie. Vegas, tak? Jezus, Vegas, jak ty w ogóle wyglądasz? Czekajcie, za chwilę wrócę. Ej, ale nie. Powiedzcie szczerze, czy wam się to podoba? Mam nadzieję. Dobra, ja zaraz wrócę. Dobra, Vegasek tu już gotowy. Jakby nie wiem, co jeszcze mogę zrobić. To są smaczki. Są takie od mini tiktaczków. Logo Tic Tac. No. Nieważne. Super, kochanie. Już dzisiaj smaczek. A tu jest trzecie. A w czasie, w którym mi się nudzi, bo jeszcze jazdy nie ma. No. Więc to wiem, co mogę zrobić. Dobra. Nie wiem, czy mnie dobrze widzicie, bo mój telefon ma dosyć taki bliski, jakby, nie wiem, jak to się nazywa, ale no blisko kogoś widać lub coś widać. Napełniamy.
Wezmę je dzisiaj na jazdę. Później Szafira. Po jeździe Vegasa będziemy mogli w Szafira. Chyba wezmę. A dzisiaj wlecą dwa filmy. No bo wiecie. Muszę trochę uzupełnić tych filmów. I no. Nie wiem, czy dobrze mnie słyszycie, ale ja po prostu nie wiem, jak mówić. Czy głośno, czy cicho. Więc no. Bo nie wiem, jak ktoś ma, nie wie jak ma podgłośnione dźwięki i takie nagle włączę sobie mój filmik, właśnie ten, który teraz nagrywam, i takie nagle, Boże, na cały dom to słychać. I takie nagle sama się ta osoba wystraszy. A wtedy nie chcielibyśmy już tego. Bo wiecie, czekajcie. Aha, dobra. Nie, nie. Bo jakby jedno z pudełeczków jest przeźroczyste. I no. A reszta jest pomarańczowa lub różowa. A on, nie wiem, czy on był też kolorowy, czy nie. Marcheweczkę ci zaraz dam. Czekajcie. Marchewkę. Tylko nie wiem, czy on będzie ją chciał, czy będzie chciał mniejszą. On wszystko zje. <laughs> Kurde. Dobra, tu są trzy uszykowane. Z kukurydzą. Boże. Vegas, nie leć tu.
O, tu są jeszcze smaczki szafirka i Vegaska. Tu jest napisane Vegas, a tu szafir. Więc no. No kurde. Jezu, jakie... Boże, nie. Nie pytajcie. Jak ja je w ogóle dawno nie otwierałam. Która jest godzina? Obiadek można byłoby im dać. Dobra. Idę tylko po szafira, ale to chwila. Szykujemy im obiadek. Ale to... A nie, czekajcie, ja wiem, gdzie jest śniadanie i kolacja. Obiad. Więc no. Najpierw ja wolę uszykować. Nie pytajcie, co to jest. To wcale tak, że to są te co? No te klocki, które mi się wysypały na jednym z odcinków. Ale to nie wiem, na którym to było odcinku. Trochę szafirowi. Vegaskowi więcej. Dobra, Vegasku. Lec. I trzeba iść jeszcze po szafirka. O Boże, czy to jest... Nie, to jest takie samo. Szafirek. Ała, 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 ała. Co tam robi moja bluza? No. Ja nie wiem, czy wy się tu zmieścicie razem. Wow, wow. Szafir, szafir. No. Może być. Bo on jest mały, ale ma trochę długi łepek. No. Dobra. Dobra, my się już żegnamy. Pa, pa.